Cześć! Wiecie, ostatnio odkryłem, że nagrywanie do przodu, to znaczy mm, kilka materiałów dziennie, które potem się wrzuca w ciągu tak jakby jakiegoś dłuższego okresu czasu, jest całkiem fajną metodą, ponieważ są wakacje, nie? I teraz nie każdego dnia można sobie pozwolić na to, żeby swobodnie nagrać odcinek cały. To jeszcze sensownie, trzeba mieć wenę, trzeba mieć co powiedzieć i trzeba się po prostu dobrze czuć, nie? A takie nagrywanie, kiedy się jest w szczytowej formie, albo przynajmniej ma się z tego mnóstwo fanu, jest chyba spoko, nie? Robimy następną misję z, lit e, z literką R. Ponownie wcielamy się w Rileya.
Riley, call off your wild goose chase. The goods turned up.
Who, Archer? Where is she?
Squatting in one of the white light depots. Forget about her and get back here. We've got work to do.
I'm Oscar Mike. Just out of curiosity, which depot?
I'll send you the report. Now move your ass.
Wydaje mi się, że jednak nie będziemy ruszać naszego tyłka tak, jakby chciał tego Rooks, ale zahaczymy o ten magazyn.
Roger that.
H, czyli R to jest Rooks po prostu, chyba. To są po prostu misje związane z Rooksem.
I got Doctor Archer. She's in one of Gentek's white light facilities. I'm on my way to her now.
No tak właśnie myślałem.
Good. Maybe we'll finally work out what she and Mercer did to the white light.
Powiem tak, jeżeli chodzi o fabułę w tej grze, to ona miejscami jest przewidywalna, ale z drugiej strony, w której grze nie jest, w której grze, która jednocześnie ma elementy akcji, w której jest dużo walk, a która ma jednocześnie dobrą fabułę.
We better. Archer's gotta be inside somewhere.
Bo mi się osobiście dobra fabuła kojarzy z różnymi przygodówkami, z jakimiś point and clickami, gdzie po prostu...
Need to find a way in.
Chwila. Gdzie po prostu... O, sorry. Przez kogo? Pozdro. Jesteś mój. Jesteś mój. Ty też zaraz będziesz mój, więc tak nie patrz. Aha. Tutaj jeszcze dwóch. Może by odwrócić takich uwagę wszystkich. Kurczę, dobra, zróbmy tak. Dobra. Zaraz machnie. I nikt już na siebie nie patrzył.
Bad day to work late, asshole.
Okej, a więc to po to jest głównie ta bomba do odwracania uwagi. W sumie sprytne i fajne. Podoba mi się. Zwłaszcza, że jest to nowość.
Access granted.
Okay, Athena tapped into the security cameras.
Jestem ciekawy, czym jest ta Atena.
I see that. This is good. Real good.
That's her, James, in the secure room at the back.
Kurde, mam wrażenie, że takich budynków jest serio sporo, że tak jakby budynki wojskowe są wszystkie takie same.
Athena said the door's D N A locked to Archer herself. I don't think you can get in there.
Then I'll have to get her out.
W ukryciu użyj bomby biologicznej.
Those tanks are filled with toxic gas. If I bust them open, she'll come running.
Security teams, this is Doctor Archer. James Heller is in the compound.
Co, oni do mnie ma coś mają?
This facility has experienced a chemical breach.
Parapata.
Containment protocols are in effect.
Weźmy sobie teraz bazukę. Jeden.
Copy, Viper four. A team has been dispatched to neutralize Heller.
Dwa.
Maintain your post.
Trzy.
Over.
Nie, jeszcze nie trzy.
Oh shit, oh shit.
Okej.
Captain, this is Doctor Archer. You've got to protect that last tank.
No tak, uwaga, bo obroni.
Doctor!
Emergency ventilation initiated.
Doctor! Doctor! I will drag your ass to safety if I have to! Now come on!
No tak, ona oczywiście też, jak żeby inaczej. Każdy musi być ewolem. O Jezu. <laughs> Dobra, powiem szczerze, że akurat ten aspekt fabuły mógłby być nieco bardziej zróżnicowany.
It was a mistake to come here.
Okej. Po pierwsze, załatwmy sobie broń. O, to jej dużo zrobiło. Czy to jej nic nie robi praktycznie. Dobra, odpuśćmy sobie to. Machnijmy swoje moce. No w ogóle jest jakoś strasznie wytrzymała.
You're nothing, Heller. You're less than nothing.
You're nothing, Heller. Yeah, I know. Thanks, madam. Nie ma tak.
You're going to beg me to kill you.
Tornado. O kurde.
You're nothing, Heller. You're less than nothing.
Aha! Pewnie teraz poziom drugi, trans... No, brawlery!
Pay close attention, Heller. You're about to learn your last lesson.
Niesamowite.
The fuck?
<laughs> They're tearing you
Hard!
Aha. Myślę, że... Aha, na początku, na początku stado brawlerów. Dobra, w takim razie. Brawlery to akurat pikuś, bo brawlery się nie potrafią bronić.
I can always call more of my pets if I need to.
Ale też już chcę przyzywać te zwierzaki, bo widziałem na tych... Na materiałach promocyjnych, że to możliwe. Mhm. Aha, w tył. Mocno w tył. Cały czas nie mogę trafić.
There's plenty more where that came from.
That's good. I teraz dalej. Doktor. O dziwo, na niej to też nie robi większego wrażenia. No, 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 no. Ja się do ciebie nie zbliżam. Na szczęście na tym poziomie trudności... O, teraz cztery brawlery, sto procent. Czy znowu dwa? Cztery, wiedziałem.
Surprise, you son of a bitch!
Jaka tam niespodzianka. Ale widzę, że ten materiał skupi się głównie na walce tutaj, bo pewnie już zaraz nam stuknie... O nie.
Pathetic.
E, stuknie nam kilkanaście minut.
<laughs> You're like a chew toy to them.
A jednak zanim rozwalę cztery brawlery, to chwila minie. Okej, weźmy sobie może na jakiegoś następnego. To rozwalimy ich z efektu masy.
That's right, my puppies. Kill him! Kill him and eat him!
Dobra, i machnijmy sobie teraz efekt masy.
<laughs>
Ekstra. Nie, nie, o ten. To jest ten właściwy.
Well, if you want a job done right...
Okej, więc teraz kolejne utrudnienie, mianowicie pani doktor z nami walczy, mimo tego, że są też tu jej zwierzaki.
Kurde, faktycznie jest nieźle. Ale przynajmniej nie ma tego efektu co w Asasynie. Czyli, że... I ostatni, i teraz E. W Asasynie było śmiesznie, bo tam, pamiętam, stało się tylko z kontrą i czekało, aż na ciebie wpadną przeciwnicy. O nie. Może jednak tą weźmiemy najpierw.
You come on, Heller. Come on!
I ma sporo życia. Jak na Evola. Bo zdarzają się takie, które prawie w ogóle nie mają.
You're too late, Heller. My job is already done.
Tak jest, tu cię mam. Kobietę Heller. No, jak widzieliście, walka... Po prostu mam już pewne doświadczenie w walce z Evolami i ich kontrowaniu. Więc nawet jak mają sporo życia i są wytrzymałe, to jest szansa z nimi wygrać. Tak podejrzewam, że ostatecznym przeciwnikiem będzie Mercer w tej części. I zresztą byłoby to całkiem zabawne, bo z tego co pamiętam, miał serio sporo tych mutacji. Gdzie nas wyrzuci? A, już poza budynkiem. Je, tak, tak, na to czekałem, to jest to.
Colonel, we've got him trapped. What are your orders?
Take him down.
Przytrzymaj, nie no, nie B. Chwilę, jestem ciekawy, czy to jest, dobra. Ale to jest...
Oh, shit. Heller's still alive, and he...
<laughs> Kurde.
It's like he's controlling the infected.
Checkmate, this is Catapult four one. We are fully engaged with Tango Primary.
Ej, jaram się tą umiejętnością.
Over.
Zniszcz śmigłowiec.
Roger that, four one. Do not let Heller escape. Checkmate out.
Huh. Hungry little fuckers, ain't you?
<laughs> Ej, ale szczerze wam powiem.
Sicko! Huh.
Wonder if they'll fetch my slippers.
A tak się odwołuje... Nie, tak się przywołuje stado. Dobra, to ja się nim więcej nie przejmuję. Po prostu sobie dojadę tutaj. Ale ogólnie... Walenie brawlerami to jest to, co tygryski lubią. A to nie jest moc, to jest jakaś umiejętność, jakiś pasyw. W ramach efektu masy. Aj, shit. Co, znowu coś nie tak? No znowu jestem na terenie bazy wojskowej. Zaraz się stąd wydostaniemy. Wstajemy i dzwonimy.
Did you find what you needed?
Więc jak to było? B przywołanie.
Not really. Mercer's poisoned White Light with some kind of blood culture.
Mm, dalej.
His blood culture. That's all I've got.
R i C to atak i chyba R i B to jest odwołanie stada.
Not good. I'll get Athena to find the location of every White Light depot in the city.
Zresztą trzeba... O, nie będzie poziomu. Dobra, została nam misja S. O! Cześć, mały! Co ja mam z tobą zrobić?
Stop!
Okej, i zniknął. Jestem ciekawy, czy potrzebuję teraz... Dobra, czyli tak, potrzebujemy tego wskaźniczka na dole pod życiem, żeby przyzywać brawlery. I jest to w sumie nielogiczne, skoro jesteśmy przywódcą stada, ale niech mu tam będzie. Tam w oddali widzicie następne zadanie, nie, to nie zadanie, tylko neon, ale zadanie z literką S. Chociaż myślę, że na dzisiaj powinno nam już wystarczyć. Nie na dzisiaj, tylko na ten odcinek. Ciekawe zresztą, ile już nagrywam. No więc jak, gramy jeszcze dalej? Kurde, powiem wam, że sam nie wiem, sam mam dylemat, ale z drugiej strony nie chcę przedobrzyć i nagrać materiału typu, nie wiem, czterdzieści minut, nie? Bo ja takich osobiście nie lubię, nigdy takich nie oglądam. Znaczy, zwykle wtedy przewijam po łebkach. Jestem świadom, że jest więcej osób takich jak ja. Dobra, dojechaliśmy do misji S. I na tym dzisiaj skończymy. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.